Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj comiesięczny przegląd Work in Progress. Dzisiaj mam dla Was trzy propozycje, ale za to fajne, nie fajne? Ważne może, o, to jest bardzo dobre określenie, bo mamy dwa okręty hybrydowe, Ise i Tone. No i mamy też Cristoforo Colombo, Tone, dobra. Ktoś tam zaraz pewnie w komentarzach i to bardzo dobrze poproszę, jak się wymawia Tone, bo raczej nie Tone, no chyba że dostanę jakąś turbobułę, to Tone. Dobra, suchy żart prowadzącego na początku. Ten piękny, mglisty, poniedziałkowy poranek, znaczy może w sumie nie poranek, będzie <laughs> dobra, bo za bardzo dużo off-topa. Zacznijmy od Colombo. Pamiętajcie, mogę tutaj omówić parametry, co nieco o tych parametrach powiedzieć, ale niestety nie mogę zbyt wiele powiedzieć o graniu. Grałem nimi, ale no wiecie, sami wiecie, jak jest, nie? Mamy Cristoforo Colombo na 10. tierze, włoski pancernik, który będzie drzewkiem oczywiście, będzie tym drzewkiem, które zapowiedzieli, które na raty wprowadzają. Jest jak na razie, powiem wam szczerze, za bardzo zadowolony z tego nie jestem, z tej koncepcji, bo mamy pancernik raczej do walki na blisko, który ma z tą walką na blisko problemy. Dlaczego? Ze względu głównie na kamuflaż. Mamy w teorii, zacznę od wyposażenia tym razem, mamy tutaj PPO, które mają, zaraz wam pokażę parametry, oczywiście PPki, mamy dym kroczący, mamy samolot zwiadowczy wymienny na myśliwiec, no i mamy też naprawkę. Ale zacznijmy może od pancerza. Pancerz jest naprawdę fajny, mamy 60 mm pasa pancernego, 32, 400, 70, mamy pancerza 50 mm, 19 nadbudówki, no i te wieże są w miarę fajnie też opancerzone. Szkoda tutaj, że na tyłku nie mamy jeszcze kawałka takiego większego pancerza, żeby można było się tyłem ustawiać. Co ciekawe, tylnie wieże na Colombo kręcą się 360 stopni. To jest bardzo ważne. Nie wiem, czy to się utrzyma, czy nie. Jak wiecie, work in progress to różnie bywa. W każdym razie w obecnej fazie testów kręcą się o 360 stopni. Jest to kolos, który jest bardzo dobrze opancerzony, ale ma mało, mało HP. Mamy 89 931% obrony przeciw torpedowej. Tak się prezentuje wytrzymałość na papierze. Artyleria to są 381, 4 razy 4, mamy 16 dział, przez to mamy przeładowanie 38 sekund. Czas obrotu o 180 stopni to jest 30 sekund, to jest bardzo mało, tym bardziej, że te ostatnie wieże jeszcze się kręcą o 360, niestety frontalne już nie. Pociski PPO mają penetrację obecnie 96 mm, rozrzut maksymalny to jest 251 metrów, 18,9 zasięgu, 18,9 km na 10 tierze.
Prędkość lotu pocisku też nie jest jakaś zatrważająca, no ale przy tych odległościach, no wylotowa w zasadzie, przepraszam, przy tych odległościach, no okej. Maksymalne uszkodzenia z PPO to jest 14 050, to już fajnie wygląda. Jak rzucimy cytadelę, to może zaboleć. No i 12 000 z PP-ków mamy 300, po pierwsze mamy 381 mm. To jest bardzo ważne, bo jednak overmatch będzie sporym problemem. Montana jest bardzo mało popularna, bo ma tylko 400, tam są 406, nie? Jak dobrze pamiętam. Aż sobie dla pewności zobaczę. Montana, Montana, gdzie ty jesteś? Tak. No tak, 406. Dlatego, że ona jest dobra, bo ma dużo dział, ale to są 406, które nie wszystko zovermatchują. To tutaj mamy jeszcze mniejszy kaliber. Wiadomo, mamy 16 dział. To jest raczej pancernik, którym będziemy się trzymać na tym <laughs> maksymalnym zasięgu, dlatego żeby nasze PPO spadały maksymalnie na pokład, żeby nie uderzały w ten najbardziej opancerzony element okrętu, tylko ten, który jest najbardziej podatny na te PPO, czyli tak jak właśnie gramy włoskimi. Jeżeli będziemy chcieli grać na tych pociskach sapowych, no to tak trzeba będzie. Możemy, tu mamy co prawda samolot, możemy sobie dorzucić jeszcze zasięg, ale przy tym rozrzucie, tu jest też bardzo niska sigma, no to może być bardzo słabo z tego, co widzimy na parametrach. Jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą, nie tak, jeszcze zaraz, moment. Bardzo ważna dodatkowa. Dodatkowe jest dużo, bardzo dużo. Tu jest 12 podwójnych dziewięćdziesiątek, jest 6 potrójnych 152. To jest podobno jakiś błąd jeszcze, że one są tak jakby oddzielone. W każdym razie początkowo w parametrach one miały mieć celność podobną do co najmniej amerykańskich pancerników. Ona miała być krótka faktycznie, te 5 km, które ona ma, chociaż ona chyba miała mieć 6 na 10 tierze. I miało być jej dużo i celna, ale za to z niskim zasięgiem. Okej, rozumiem, spoko taki koncept, ale gnoje przed samym tym zabrali jej tą celność. W tej chwili mamy tylko dużo 5-kilometrowej dodatkowej, która sypie gradem we wszystkie strony. No i to mi się już nie podoba. Miałem taką cichą nadzieję, że w końcu wypuszczą linię do walki naprawdę w zwarciu. Bo to jest okręt do walki w zwarciu albo na swoim maksymalnym zasięgu. Gdyby mu dali tą dodatkową, to kurde, no poszedłbym na kolanach i podziękował ładnie, bo czekam, czekam i się doczekać nie mogę. No dobra, to tyle jeśli chodzi o dodatkową. Obrona przeciwlotnicza 83 punkty, maksymalny zasięg 4,6, czyli po włosku jest to raczej obrona przeciwlotnicza, która będzie zadawać obrażenia duże, ale na niskim zasięgu. Maksymalna prędkość 29,6 węzła, promień skrętu 960 metrów, czyli sporo, 18 sekund przestawienia steru. Wykrywalność z powierzchni bez oczywiście, bez modułu, bez kapitana i tak dalej, 17,3.
I wykrywalność z powietrza 15,2 i wykrywalność z dymu powietrza ale 16,7. To zobaczcie, że różnica jest bardzo, bardzo niewielka. Raczej ten dym będziemy wykorzystywać do uciekania, aniżeli do ostrzału, ewentualnie przykrycia kogoś z naszych. Jeżeli będzie w słabym stanie, to będzie można go przykryć dymem i pomóc mu się wycofać z flanki ewentualnie. Ale tak raczej dla nas nie będzie to jakoś mega przydatne. Może schować się przed lotnią czy coś, no ale mając tyle artylerii przeciwlotniczej, to raczej nie bardzo zależy nam na chowaniu się przed lotnią. Fajnie, że jest ten zwiadowczy, także przy jakiejś grubszej sytuacji to będziemy mogli ewentualnie go wypuścić i postrzelać sobie z artylerii. No, szczerze powiedziawszy, opinii wydać nie mogę, niestety, ale myślę, że się domyślacie i myślę, że wiem, jakie będą reakcje. Fajnie, że Włochów opracowują. No i pamiętajcie, że to jest jeszcze w zasadzie pierwsza faza, także ja naprawdę mam nadzieję, może dlatego <laughs> jestem głupi, ale mam nadzieję, i ona umiera ostatnia, jak to się mówi, nadzieja jest właśnie matką głupich, że jeszcze się WG opamięta i trochę tej dodatkowej, bo tak ta artyleria ma swoje plusy, minusy, ale coś tam się jeszcze chyba uda z nią ugrać według tych parametrów, ale no daliby jeszcze coś, no daj, no daj to, daj, no weź. Myślę, że w następnym materiale omówimy sobie niższe okręty, inne, jak już dostaniemy więcej okrętów włoskich, to je też omówię. No dobra, przechodzimy do hybryd, które nie wiem, <laughs> co mam powiedzieć. Znaczy się wiem, co mam powiedzieć, ale nie mogę. Dostaliśmy jak na razie wersję hybryd z samolotami z torpedami, bo jak pamiętacie, może na materiale, w którym wspominałem, że wprowadzają, będą ogólnie trzy wersje testowe, oddzielnie z rakietami, oddzielnie z torpedowcami i oddzielnie z bombowcami. Na razie dostaliśmy na zasadzie z bombowcami torpedowymi. Torpedy mają parametry, no i pamiętajcie, że to jest szósty tier. Maksymalne uszkodzenia 2767, dwie torpedy na samolot. I pamiętajcie, że zawsze startujemy trzema samolotami i zawsze mamy trzy samoloty na deku. Znaczy zawsze. Jeżeli wyfruniemy tymi samolotami, to wtedy zaczyna się oczywiście odliczanie. Zaczyna nam się tutaj odnawiać te samoloty. I nie możemy wyfrunąć dwoma. Wyfrunąć, wylecieć, wystartować. O, to będzie dobre określenie. Zawsze to będą trzy samoloty. Jak wylecimy tymi trzema, to one już nie wracają. One przepadają. Tu się zaczynają, że tak powiem, magicznie tworzyć kolejne. No wiadomo, z hangarów wyciągają i tak dalej, i tak dalej. I dopiero kolejnymi trzema możemy wylecieć. Nie wiem w zasadzie, czy mogę, a raczej nie mogę jeszcze pokazać wam całej mechaniki, ale spróbuję się coś dowiedzieć. Może WG nagra jakiś film z mechaniką pokazującą wam, jak to dokładnie wszystko działa, ale staram się wam to zobrazować według tego, co już wiemy, co było zaprezentowane na devblogu i tak dalej, i tak dalej. To możemy, wylecimy sobie tymi trzema samolotami, zrzucimy, czyli łącznie 6 torped i wtedy no, czekamy na kolejne samoloty.
Tak jak wspomniałem, 3, liczebność klucza, samoloty na eskadrę 3, torpedy 120 sekund, czas uzupełniania samolotów, czyli jak z tego co rozumiem, co 2 minuty będziemy mieli 3 samoloty, czyli co 2 minuty to 120 sekund możemy wykonać atak. Prędkość maksymalna to 155 węzłów. Torpedy mają prędkość 35 węzłów, czyli powolutku, zasięg torped 2,3 km. To są, pamiętajcie, parametry standardowe. Oczywiście na okręcie mamy naprawkę, mamy R-kę, mamy HE-ki i mamy PP-ki. I możemy tu sobie z tych czterech dział strzelać. Tylko że jak widzicie, tu z tyłu są one dosyć mocno ograniczone ze względu na te startowe dynksy. <laughs> Specjalnie powiedziałem dynksy, żeby się tam zaraz ktoś nie przyczepił. No to raczej musimy strzelać do przodu. No ta artyleria też jakichś wielkich parametrów nie ma. No w każdym razie jeśli chodzi o opancerzenie, mamy 26 mm, 32, 35, no i artyleria jest fajnie. No to jest w zasadzie, widzicie, mocno, fajnie tutaj jest sporo warstwowego pancerza, 299, 199, także coś tam w teorii podbijamy, ale jak nas rzuci na siódemki, na ósemki, raczej za wiele nie mamy co myśleć. Widzę, że zabrali stąd działa dodatkowe, co ciekawe, czyżby brakowało załogi i obsługują samoloty. Ciekawe w sumie. Jakby się, to mnie ciekawi, czy jakby ktoś ewentualnie wypowiedział się, że czy to było celowo, że zabrali, nie projektowali ten okręt, to zabrali celowo tą dodatkową, czy WG zabrało, żeby jej po prostu nie było. No, żywotność 58 700, no i 26 obrony przeciwtorpedowej. Samoloty, no to jest ta eskadra pojedyncza, ale tak mniej więcej wam już powiedziałem co i jak, pokażę wam jak to wygląda tutaj w porcie. Czas doładowania silnika 10 sekund, czas przeładowania doładowania silnika 20 sekund. Jeśli chodzi o artylerię, 356 mm, 4 podwójne, no 356 takie typowo japońskie, 21,4 zasięgu, sporo, jak wiadomo, no na tym tierze 59 z obeków, milimetrów penetracji, no taka typowa japońskiej 356. Obrona przeciwlotnicza aż 76 punktów. A są tu jakieś 100, to są te pewne, tak, policzone jako dodatkowe. Czyli najprawdopodobniej coś chodziło z tym projektem. W każdym razie nie będę gdybał, nie będę ten, fajnie jak się wypowie ktoś, kto się oczywiście na tym zna. 5,8 zasięgu kilometra dodatkowej, tak, obrony przeciwlotniczej 76 punktów, bardzo dużo w sumie, jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą. Ciekaw jestem. Ciekaw bardzo jestem. Manewrowość 24,5 węzła, 750 metrów promień skrętu oraz czas przestawiania steru 14,8. Kamuflaż to 15,4. Pamiętajcie, że to co tutaj omawiam to jest bez dowódcy i bez bez wyposażenia. Także tak się prezentuje Ise. Mam nadzieję, że jakoś niedługo pokażą Wam, albo pozwolą nam pokazać mechanikę, jak to dokładnie wygląda. Jak na razie oczywiście mogę tylko Wam pokazać w porcie, jak to się prezentuje. Taki dziwny, generuje na randomie mocne zdziwienie, bo pograłem sobie kilka bitew tym okrętem i naprawdę generuje zdziwienie, gdy w teorii są jeden lotniskowiec w bitwie, a nagle pojawiają się dwie eskadry, no nie? I sporo osób, jak wiadomo, nie śledzi devblogów i tak dalej, i tak dalej, więc nie wiedzą, co dokładnie się święci. No i teraz przechodzimy do ósemki, która też według mnie wygląda świetnie. Mi się strasznie podobało ułożenie tych czterech wież z frontu. Szkoda, że nie można sobie ich zmienić na 155, czyli to działa <clears throat> z mogami. Wiem, wiadomo, historia te sprawy, chociaż w WG historia to wiecie. On wygląda już trochę <laughs> mniej UFO, bo są po prostu samoloty z tyłu. Fajnie podobają mi się te no, traki, tory, jakby to nazwać, prowadzące do wyrzutni. W każdym razie te cztery samoloty to wyglądają. Mi się to strasznie podoba i ogólnie ten okręt mi się o wiele bardziej podoba. Mamy tutaj oczywiście krążownik, mamy 200 trójki na froncie, cztery wieże. Jeśli chodzi o wyposażenie, to mamy tutaj hydro zamienne na obronę przeciwlotniczą, tak? No i mamy oczywiście naprawkę. Co ciekawe, oprócz HE-ków, AP-ków mamy swoje torpedy, które mają 10 km i do tego mamy jeszcze w tym przypadku bombowce torpedowe, które mają w sumie praktycznie takie same parametry jak tam, tylko z tego co widzę, to mają chyba trochę więcej HP, tak? Poka, poka, poka. Nie, są identyczne. To ciekawe. Ciekawe, czy to jest zamysł specjalny, żeby po prostu... Wydaje mi się, że to jest zamysł specjalny, żeby sprawdzić, jak sobie poradzą te okręty na szóstym i ósmym tierze i później będzie to po prostu balansowane, ewentualnie zwiększą, zmniejszą. Okej. Dla mnie mniej roboty, bo nie muszę pokazywać parametrów, skoro są takie same. Rozmieszczenie pancerza 25, 27, 27, 27, 16. Nie, to nie, gdzie? No i oczywiście cytadela lekko tam schowana, no ale to jest japońska cytadela, także wiecie. Żywotność 38 900, 13% uszkodzenia od obrony przeciwtorpedowej zmniejszone. Samoloty, no i identyczne, 135, tak, maksymalnie 150, identyczne. Wszystko jest praktycznie to samo. To samo, nawet czas uzupełnienia samolotów to są dwie minutki. Czyli najprawdopodobniej chodzi o to pod balans, żeby pozbierać teraz dane i tak dalej, i tak dalej. Dobra, muszę się streszczyć, bo już 15 minut. 200 trójki, 4, 4 podwójne, 15 sekund przeładowania, maksymalnie zasięg 15,7, czyli króciutko. No ale mamy za to te 200 trójki japońskie, 17% od hajków.
podpalenia i 34 mm penetracji. Mamy trochę tutaj dodatkowej, która, wiecie, raczej się nie liczy. Torpedy, które wspomniałem, mamy 10 km, 62 węzły, 610, czyli 17 233 uszkodzenia. Szybko się przeładowują, 76 sekund, to są 4 potrójne wyrzutnie, czyli tutaj i pewnie mają też kąty zrzutu do tyłu tylko. Nie wiem niestety. Obrona przeciwlotnicza 47 punktów i to już jest obrona japońska. Przeciwlotnicza manewrowość 35,5 węzła, 76, 780, Druvik ogarnie się. 780 promień skrętu i 10 sekund przestawiania steru. Kamuflaż 10,8, no i wykrywalność w dymie 6,2 po wystrzale, wykrywalność z powietrza 7,2. Pamiętajcie, że to jest jeszcze bez kapitana i bez wyposażenia. Tak się prezentuje Tone, tak się prezentuje Ise i tak się prezentuje Colombo. Czekam na wasze komentarze. Co myślicie? Jak się zapatrujecie na to? Jak będzie coś z tego, nie będzie coś z tego? Ja jestem bardzo ciekaw, aż dadzą nam pozostałe. Dadzą nam też bombowce, dadzą nas rakietowce. Ja grałem, wiem jak wygląda ta cała mechanika, ale przyznam się szczerze, z własnego bezpieczeństwa nie wspomnę tutaj w tym materiale nic, ale dowiem się jak najwięcej i zobaczę, czy mogę coś o tym wspomnieć i zrobię oddzielny materiał, może uda się coś tam ugrać, jak to właśnie wygląda. W każdym razie tak się prezentują okręty hybrydowe. Pierwsze dwa, bo jeżeli to przejdzie, no pamiętajcie, że to jest work in progress i jeżeli statystyki, jeżeli to, co wyjdzie z testów, jest niezadowalające, to oni mogą z tego zrezygnować. Już z jednego okrętu gdzieś tam został w czeluściach i może być tak, że teraz potestujemy sobie te dwa okręty i wycofają je po następnej aktualizacji i zwrócą do testów za rok tak naprawdę, bo zdecydują, że jednak to nie jest jeszcze odpowiedni moment. Tak też może być, także jeszcze się jakoś bardzo nie napalajmy na to, że będziemy sobie grać, zarówno przeciwnicy, jak i fanatycy. Poczekajcie jeszcze, bo jeszcze raczej sobie na to poczekamy. No i przede wszystkim to jest pierwsza faza tego okrętu. Myślę, że te okręty trochę się zejdzie w testowaniu. Najpierw pewnie będziemy testować właśnie te torpedowce, później nam dadzą bombowce, później rakietowce i później oni sobie to będą i to się może zejść ze 3-4 aktualizacje na pewno. Tym bardziej, że już wiemy, co będzie na święta, wiemy, co będzie na początku przyszłego roku. Także trochę sobie jeszcze poczekamy. No dobra, nie przedłużam. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Jak zawsze zapraszam do dyskusji, rozpocznijmy ją, pogadajmy, jak to się prezentuje. Colombo wygląda świetnie, po prostu. Dobra. Jak zawsze życzę wam miłego dnia. Może nie zawsze o tym wspominam, ale zawsze wam życzę na koniec materiału. Tak. I jak zawsze zapraszam na inne materiały. Trzymajcie się, hejo. Pa, pa.